Zdjęcie księżyca wykonane smartfonem Samsunga. Na pewno widzieliście je już nieraz. Robi wrażenie, prawda? Te filmiki z przybliżaniem księżyca osiągają miliony wyświetleń, nawet na naszym kanale. Ale czy jest w tym ziarenko prawdy? A może Samsung to zdjęcie po prostu sztucznie generuje i jest ono fałszywe? W dzisiejszym odcinku się o tym przekonamy. Ja jestem Szakal i zapraszam Was do oglądania kolejnego filmu na kanale Technostrefa. Nie da się ukryć, że smartfony, nie tylko te od Samsunga, tak naprawdę nie robią zdjęć, tylko robią zdjęcie, a później je przetwarzają, zanim wyświetli się Wam ono w galerii. No przecież są specjalne jednostki w procesorze albo nawet osobne procesory obrazu instalowane właśnie w tych smartfonach tylko po to, żeby przetwarzać zrobione przez Was zdjęcia. Krótko mówiąc, nie tylko wtedy, kiedy odpalacie specjalny tryb, specjalne filtry bardziej jaskrawych zdjęć do robienia krajobrazu, czy do robienia jedzenia, czy po prostu odpalacie tak zwaną opcję A I w aparacie, to niezależnie od tego, czy te opcje są włączone, czy nie, zazwyczaj zdecydowana większość smartfonów, o ile nie wszystkie smartfony, przetwarzają te zdjęcia. I na jednych telefonach trawa jest bardziej zielona, na innych telefonach niebo jest bardziej niebieskie, inne jeszcze będą podkreślać potrawy, które fotografujecie, a jeszcze inne, jak na przykład Samsungi Ultra, będą sprawiać, że księżyc będzie wyglądał zastanawiająco rzeczywiście, prawie jakbyśmy patrzyli na niego gołym okiem. Ale czy te zdjęcia są prawdziwe, czy też nie? No właśnie, ciężko jest to jednostronnie, jednoznacznie zdefiniować, no bo tak jak już mówiłem, każdy smartfon przetwarza zdjęcia i to nie tylko te zdjęcia krajobrazu czy czegokolwiek innego, ale również selfie, nasze twarze albo portrety, po prostu postaci osoby, kolor skóry, e, chociażby niedoskonałości na skórze, to wszystko jest przetwarzane przez zdecydowaną większość telefonów i po prostu nie jest to realne, nie jest to takie w stu procentach rzeczywiste, jak widzimy to gołym okiem. I nie inaczej okazuje się jest z tymi zdjęciami księżyca. Cała sprawa rozpoczęła się tak naprawdę na Reddicie, to znaczy pewnie ta sprawa była już wyjaśniana wielokrotnie wcześniej, ale ten post na Reddicie się naprawdę bardzo mocno wybił. Ktoś przeprowadził pewien eksperyment, a na czym on polegał? Na tym, że zrobił on zdjęcie księżyca, ale wyświetlonego na ekranie komputera. I ja ten eksperyment postanowiłem powtórzyć. Mamy S dwadzieścia trzy Ultra i teraz przeprowadzimy ten eksperyment, czyli uwaga, tam jest wyświetlone zdjęcie księżyca i zobaczymy, czy Galaxy S dwadzieścia trzy Ultra pomyśli, że to prawdziwy księżyc. Sprawdźmy to, uwaga. Zgaszamy światło, tam jest księżyc, zróbmy to. Dobra, i teraz przybliżamy i zobaczcie, jak sobie przybliżymy trzy razy, to na razie nic się nie dzieje, jest biała plama. Jak sobie przybliżymy dziesięć razy, to już nam się zmienia ekspozycja, ale jeszcze nic się nie dzieje. I dopiero jak przybliżymy dwadzieścia pięć razy, to dzieje się coś Takiego, że zobaczcie, zaczyna nam się ten księżyc pojawiać. No i proszę bardzo, możemy zrobić zdjęcie księżyca w tym momencie i telefon myśli, że to jest prawdziwy księżyc. Ekspozycja jest w taki sposób ustawiona, że w ogóle to nie jest w żaden sposób naświetlane, tak żeby po prostu... O, i widzieliście, co się stało? Może, może to być na ekranie potem widoczne lepiej. Została nałożona po prostu taka warstwa ulepszająca ten obraz, taka tekstura, która powoduje, że po prostu wychodzi nam takie krystalicznie ostre zdjęcie księżyca, mimo że no tak naprawdę to księżyc nie jest, bo jest to zdjęcie księżyca zrobione ze zdjęcia. I słuchajcie, teraz robimy drugi eksperyment. Bierzemy to samo zdjęcie i zobaczcie, co tutaj zrobił Kacper. Spójrzcie, to zdjęcie zostało pomniejszone, to znaczy rozdzielczość tego zdjęcia została pomniejszona i jednocześnie został efekt rozmycia na to nałożony w taki sposób, żeby to po prostu no już raczej księżyca nie przypominało, tylko było po prostu zdjęcie złej jakości. I zobaczymy, co teraz zrobi z tym wszystkim Galaxy S dwadzieścia trzy Ultra. Rozmyliśmy to jeszcze bardziej, bo jak się zmniejszyło ten obrazek, to po prostu on się zrobił bardziej ostry, no to logiczne. To jest zdjęcie, którego przed chwilą robiłem zdjęcie. Zdjęcie zdjęcia. Jest to naprawdę ostry obraz księżyca, a teraz jest to totalnie rozmazany obraz księżyca. Widzicie to? No i dobra, przybliżamy nasz rozmazany obraz księżyca wyświetlony na monitorze, znaczy na laptopie nawet. Uwaga. Trzydziestokrotne przybliżenie. Robimy zdjęcie i jeszcze mocniej przybliżymy. O, dobra, jest. Pięćdziesięciokrotne przybliżenie. Jeszcze raz. Siup. Widać różnicę. To zdjęcie z telefonu no ewidentnie jest ostrzejsze, ale już na pierwszy rzut oka zdjęcie z telefonu jest ostrzejsze niż zdjęcie zrobione z laptopa. Widzicie to? Na pewno nie jest to nałożenie tekstury, ale jednak faktycznie wyostrzone to jest i są jakieś tutaj elementy tego księżyca jakby dopracowane na tym zdjęciu przetworzonym, przetworzonym przez Galaxy S dwadzieścia trzy Ultra. Robimy jeszcze próbę z tym większym księżycem, który był mniej rozmazany niż ten przed chwilą. I zobaczymy, jak tu to będzie wyglądać. I proszę bardzo, robimy zdjęcie, siup, możemy nawet jeszcze bardziej przybliżyć. Robimy zdjęcie i zobaczmy, jak teraz to wygląda. Uwaga! Zaraz się... O, no teraz jest różnica bardzo duża. No dobra, teraz patrzcie na to. No dobra, teraz widać to ewidentnie. Myślę, że tutaj już nikt nie ma wątpliwości, że zdecydowanie zdjęcie na Samsungu ma nałożone jakieś tutaj efekty, jakieś tekstury. Jest bardzo, ale to bardzo podrasowane względem tego zdjęcia oryginalnego. Kacper, co sądzisz o tych zdjęciach?
Śmiesznie.
W sensie, no... <laughs> To nie jest to samo przecież. To jest, to jest zupełnie coś innego. No tu mamy księżyca, tu mamy... Zrobiliśmy zdjęcie tego, a dostaliśmy coś innego zupełnie. Jakby telefon po prostu nas robi w bambuko.
No tutaj widać różnicę, zdecydowanie. No jakby czarno na białym myślę, że nie ma, nie ma wątpliwości co do tego, że coś z tym zdjęciem się dzieje. Ale co? Jak się okazuje, nie jest to tajemnicą. A dlaczego? No dlatego, że Samsung oficjalnie przyznaje się, że te zdjęcia dosyć mocno przetwarza na swojej własnej stronie. Co prawda wpis na tej stronie, link do niej w opisie pod tym filmem jest w języku koreańskim, ale można z powodzeniem przetłumaczyć go na polski czy na angielski i przeczytać dokładnie, krok po kroku, jak takie przetwarzanie zdjęcia księżyca wygląda. No bo tak, nie da się ukryć, Samsung wykrywa, że jest to księżyc i stosuje specjalne algorytmy, specjalne procesy, które mają po prostu to zdjęcie księżyca usprawnić. Ale na szczęście, jak udowodnił chociażby mister Who's the Boss w swoim filmiku, nawet jeżeli na księżycu pojawi się jakaś tekstura, e, po prostu coś nierealnego, co na, co na tym księżycu nie powinno się znajdować, no bo to było oczywiście w sztucznych warunkach zrobionych, ale na przykład w rzeczywistości może tam na tarczy tego księżyca, nie wiem, przylatywać samolot albo jakiś ptak czy cokolwiek innego, albo pterodaktyl, no to oczywiście to nie zostanie usunięte, więc nie jest to takie chamskie, perfidne nałożenie tekstury na to zdjęcie, które wykonujemy, no bo wtedy to, co było na tym księżycu, po prostu by zniknęło, a jednak nie znika. I oczywiście ten film jest inspirowany tym, co się aktualnie dzieje w sieci, bo na wielu kanałach, w tym właśnie na kanale M K B H D, no i oczywiście mister Who's the Bossa, na ten temat się film pojawił, więc ja poczułem się zobowiązany, że trzeba co nieco również w języku polskim o tym powiedzieć. Zapomniałem dodać o tym, że można to wszystko po prostu wyłączyć. W ustawieniach aparatu jest coś takiego jak optymalizator scenerii i możemy go dezaktywować i wtedy tego efektu z księżycem nie będzie, ale jednocześnie nie będzie też poprawiania innych zdjęć, a te poprawianie według Samsunga, cytuję, automatycznie optymalizuj ustawienia aparatu, aby ciemne sceny wyglądały na jaśniejsze, jedzenie wyglądało bardziej apetycznie i krajobrazy miały żywsze kolory. Więc tak, taki jest opis tej scenerii, no i oczywiście zabrakło też dopisku, że księżyc też będzie wyglądał bardziej księżycowo. Ważne jest także to, że te poprawianie obrazu tyczy się także tekstu na zdjęciach, bo telefon wie, że tekst wygląda, czcionka wygląda tak czy inaczej, więc jeżeli robimy zdjęcie jakiegoś tekstu, nie wiem, chociażby tablicy rejestracyjnej albo jakiegoś billboardu, to również to będzie poprawiane. A jeżeli ten film Wam się podobał, uważacie go za przydatny, to koniecznie zasubskrybujcie kanał Technostrefa po więcej tego typu filmów na temat technologii i nie tylko. Będę Wam bardzo wdzięczny. Reasumując, czy Samsung oszukuje? Czy zdjęcia księżyca wykonywane za pomocą S dwadzieścia jeden, S dwadzieścia dwa i S dwadzieścia trzy Ultra są fałszywe?
I tak, i nie, no bo to zależy, jak zdefiniujemy to zdjęcie wykonywane przez smartfona. No bo na każdym telefonie, jeśli robimy, wydawałoby się zdjęcie jakiejś realnej scenerii, to po przetworzeniu nie jest to do końca już realne zdjęcie, nie jest to odwzorowanie rzeczywistości, bo jest to już obraz przetworzony. Jednakże Samsung dosyć mocno reklamował się i używał tej fotografii księżycowej w swojej komunikacji marketingowej. I to moim zdaniem jest błąd i to jest troszeczkę oszukiwanie klienta. Dlaczego? No już tłumaczę. Chodzi po prostu o to, że Samsung zasugerował w tych swoich kampaniach marketingowych, że ta fotografia księżycowa to zasługa sensora, czy też optyki w Galaxy S dwadzieścia trzy Ultra i to nie jest do końca prawda, bo tak naprawdę jest to zasługa procesora obrazu i przetwarzania tego obrazu przez telefon, a nie optyki, nie sensora, nie matrycy aparatu. I w tym tkwi cały szkopuł. No bo teraz wyobraźcie sobie, że porównujecie te zdjęcia tego księżyca wykonywane za pomocą różnych telefonów Samsunga, Motorola, Google'a, Xiaomi czy Apple'a. No i teraz wychodzi na to, że Samsung robi najlepsze zdjęcia, ale nie dlatego, że faktycznie ma najlepszą matrycę czy ma najlepszą optykę, ale dlatego, że po prostu to konkretne zdjęcie księżyca, ta konkretna sceneria jest w taki sposób, a nie inny przetwarzana przez właśnie te wszystkie algorytmy Samsungowe. Chociaż jak zauważyłem na jednym kanale w sieci, było takie porównanie właśnie zdjęć księżycowych, chociaż tam było S dwadzieścia dwa Ultra porównywane do Xiaomi dwanaście S Ultra i tam wyszło, że Xiaomi ma tylko sześćdziesięciokrotny zoom cyfrowy, a nie stukrotny jak Samsung, to nawet po wykadrowaniu i tak ten obraz był ostrzejszy, bardziej wyraźny przy zdjęciu z Xiaomi. Ale tak jak mówię, było to porównanie do S dwadzieścia dwa Ultra, a nie do S dwadzieścia trzy Ultra, który tutaj mam. A co wy o tym wszystkim sądzicie? Czekam na wasze opinie w komentarzu pod tym filmem. A tymczasem, jeżeli ten materiał wam się podobał, zostawcie łapkę w górę. No i oczywiście wpadnijcie także na inne ciekawe filmy na kanale Technostrefa. Jeden z nich znajdziecie tutaj. Mówi do was Szakal, dzięki za uwagę, trzymajcie się, pa pa!